No.
Hejka, to ja będę rysunki pokazywać, czyli ja już pokazałam jedną.
Dedłem, ale zadałem damage. A to jest pierwsza?
Tutaj moje imię nie mogę pokazywać. I tutaj ja narysowałam
No to druga, no to wiadomo, że będzie szedła jak mes.
takie rzeczy. I ocenicie, to jest numer 1, to jest numer 2.
No nie wiem, może coś zmienili. Julka.
Tutaj starałam się bardzo, bardzo długo. Robiłam te awokado. Robiłam bardzo długo.
Tutaj zrobiłem piękną akcję kiedyś.
I ojej, tutaj <laughs> nieważne. I mam tak.
Tu też. Tam też zrobiłem piękną akcję.
I mam taką.
Bo jak nagrywałem odcinek, co nie, to strzeliłem jednemu heada. Na kocim też rzuciłem potkę i strzeliłem heada.
Mam takie. I tyle to jest mój brat, jak mówiłam wcześniej.
No, no w biga rzuciłem, co nie? I ze snajperki strzeliłem heada.
I on robi taki inny film. I ja tutaj robię.
Ja tu chodzę z pistoletem.
To jest
Szarym.
jeszcze moje
To pięknie.
wpadajcie na mojego TikToka, to zobaczcie.
Ta, no pompa. Zajebiście. Tak jak wcześniej. 20 HP w głowę.
I mam jeszcze to. Tak, to odwrotnie. Tutaj jest krówka narysowana.
120 około.
Ja chciałam narysować krówkę, ale mi nie pykło. Tutaj mam takie coś. Mam takie coś.
To trafiłeś go na mózg.
I mam takie coś. I takie coś.
No ja też będę już na dół.
Zapraszam na łapkę
No, może to będzie piękne.
łapkę górę i suba. I lecimy tym kockiem, kiedy będzie 3 łapki w górę, to dajemy nowy film.
W gnoju, ja myślałem, że idziemy chłopaka.
Zapraszam na oglądanie, na